40 lat, zobacz, to nie żart. Robię to, co robię i spotkał mnie taki fart. Minęło to, jak z bicza strzelił. Popatrz, na zewnątrz starszy gościa, w środku ciągle młody chłopak. Dzisiaj będę za to pił, jest co świętować. Rodzina, dzieci, żona, ciągle muzyka nowa. Robię to, co robię i robię to od dawna. Spełniony ziomek, który marzy o tym, by dotknąć gwiazd. A 40 lat minęło tu, jak jeden dzień, jak jedna noc. 40 lat minęło tak, jak jeden dzień, jak jedna noc. 40 lat minęło tu, jak jeden dzień, jak jedna noc. 40 lat minęło tak, jak jeden dzień, jak jedna noc. Nie wiem, co przyjdzie dla mnie jeszcze w przyszłości, co podaruje świat mi, a co zabierze w złości. Jakie to ma dziś znaczenie? Zerknij, popatrz, wszystko, co zrobiłem, mogę opisać w tych słowach. Tylko dziś, tylko ja, tylko to, co tutaj pcham. Liczy się, liczy dni, które znów przed sobą mam. Żaden moment, żadna chwila, zła i nawet dobra, nie zatrzyma mnie, by rozpocząć coś od nowa. Ja. A 40 lat minęło tu, jak jeden dzień, jak jedna noc. 40 lat minęło tak, jak jeden dzień, jak jedna noc. 40 lat minęło tu, jak jeden dzień, jak jedna noc. 40 lat minęło tak, jak jeden dzień, jak jedna noc.